Rywalem Dorala Zetkamy Nysy Kłodzko w ramach drugiej kolejki drugiej ligi był zespół MKS Drogbruk Kalisz. To czwarta ekipa poprzedniego sezonu w grupie A. Na inaugurację Kaliszanie ulegli 66-78. Na wyjeździe Beniaminkowi Sokołowi Międzychód. Na inaugurację nieskutecznością razili gracze podkoszowi, a na obwodzie zespół zanotował 19 strat.
Tak, no to nie są elementy, które się da wypracować w przeciągu jednego tygodnia i przygotować. To są rzeczy, nad którymi pracujemy cały czas, bo to są ważne elementy w koszykówce. I na ile nam się uda uniknąć tych błędów, tak będzie wyglądał przebieg meczu.
W jakim składzie zagracie? Czy to jest wasz optymalny, najsilniejszy skład dzisiaj na Nysę?
Tak, na dzień dzisiejszy to jest nasz optymalny skład. To jest drużyna, którą udało nam się w tym roku zebrać i przez najbliższe mecze, a myślę i przez cały sezon takim składem będziemy grali.
Problemy kadrowe sprawiły, iż zespół Marcina Radomskiego rywalizował na parkiecie w sześcioosobowym składzie. Wiemy, że urazy dopadły Michała Lipińskiego oraz Macieja Lepczyńskiego.
No, nasza sytuacja kadrowa jest dramatyczna, bo do dwóch kontuzjowanych zawodników dochodzi jeszcze Michał Weiss, który w dzisiejszym spotkaniu nie będzie brał udziału z powodu spraw osobistych.
A pozostali zawodnicy? Bo tych dwóch już wymieniłem, nie będzie.
No, tak, dwóch nie będzie, Michała trzeciego nie będzie. Na chwilę obecną jest sześciu seniorów w składzie. Pozostałą część jakby drużyny uzupełnią zawodnicy z juniorów.
Po pierwszych dwóch kwartach wydawało się, że o korzystny rezultat doralowcy będą walczyć do ostatnich sekund. Pierwsze 20 minut było dość wyrównane, a Nysa grała dość powolnie oraz apatycznie i na przerwę schodziła, wygrywając dwoma punktami 39-37. O losach meczu zadecydowała trzecia kwarta, wygrana przez kłodzkich zawodników 26-16. Kłodczanie w 2 minuty rzucili 10 punktów i szybko powiększyli przewagę. W tej części gry kłodzcy koszykarze zagrali z dużą determinacją w grze obronnej i popartą efektownymi akcjami punktowymi. Ze świetnej strony kłodzkim kibicom pokazał się zawodnik, który latem dołączył do drużyny, Szymon Kucia, zdobywca 24 oczek. Na uwagę zasługuje też 7 bloków, 3 Bartkowiaka i Płatka oraz 1 Kowalskiego. Ostatnie 10 minut meczu rozpoczęło się od dwóch punktów rywali, jednak w odpowiedzi celną trójką popisał się Marcin Kowalski. Koszykarze z Kalisza również punktowali, ale nie byli w stanie zniwelować strat, bo doralowcy pilnowali przewagi punktowej. Na 5 minut przed końcem meczu przewaga Nysy wzrosła do 21 punktów, gdy Nysa wygrywała 81-60.
Rywalom udało się nieco zmniejszyć straty, gdy Galewski zdobył 5 punktów z rzędu, raz po celnej trójce, a raz za 2 punkty. A strzelanie w kłodzkim zespole zakończył Marcin Kowalski, wykorzystując 3 rzuty wolne. Łącznie koszykarz ten zanotował na swoim koncie 20 punktów. Wynik spotkania na 81-76 ustalił gracz z Kalisza Łukasz Wojciechowski. W tym dniu drużynę Dorala dopingował również prezes MKS Nysy Kłodzko Marek Szpak.
Nie co dzień pana widuję na takim meczu koszykówki. Dzisiaj pan akurat przybył. Jaki był tego powód?
No musiałem kibicować swojej drużynie, przecież dzisiaj Doral Nysa grała mecz, dosyć ciekawy mecz, ważny zresztą, no i wygrany przede wszystkim. Dużo pracy trenerzy włożyli, także widać postępy drużyny. Drugi z kolei wygrany mecz, no to daje nadzieję na przyszłość.
Pan jako prezes tego całego klubu będzie wspierał również oprócz piłki nożnej, również koszykówkę w Kłodzku.
My cały czas wspieramy koszykówkę, jestem sercem za koszykówką, bo mój syn również gra w koszykówkę, aczkolwiek w lidze amatorskiej. Natomiast wspieramy, no tutaj może ja za często się nie pokazuję, jeżeli chodzi o koszykówkę, bo Jurek Sierakowski, wiceprezes, tą działką się zajmuje, ale zarząd wspiera koszykówkę. W tej chwili żeśmy trochę pieniędzy wyłożyli, znaleźliśmy sponsorów, ale również trochę sprzętu dokupimy, bo myślę, że już na następny mecz będzie nowa syrena.
Jakby pan podsumował to widowisko?
No cóż, no generalnie nie udało nam się uniknąć tych błędów, które popełniliśmy w pierwszym meczu. Poza tym no, obrona, tak? No jeżeli pozwala się przeciwnikowi, jakiemuś zespołowi jak Kłodzko u siebie rzucić prawie 90 punktów, no raczej są marne szanse na to, żeby wygrać. Zbyt, zbyt wiele prostych błędów w obronie. No i skończyło się tak, jak się skończyło.
Czy jesteście żądni rewanżu?
Tak, na pewno, no to jest początek sezonu i my dalej pracujemy nad tymi elementami i na pewno będziemy się przeciwnikom tutaj rewanżować za te mecze, które nam tutaj nie powychodziły.
Wynik może wskazywać, że mecz był łatwy. Ten mecz naprawdę był dla nas ciężki. Ciężki był dlatego, że przeciwnik gra koszykówkę bardzo szybką, a dodatkowo na naszą niekorzyść było to, że jednak 6 zawodników na tym parkiecie cały czas musiało harować, czy to w ataku, czy w obronie. Były momenty, gdzie udało nam się po niecelnych rzutach za trzy fajnie zastawiać i wyprowadzać dobre akcje. Były momenty, gdzie nie udawało to się zrobić. Dobre było to, że my, tak jak i goście, mocno walczyliśmy na atakowanej desce i nam też się udało, bo 18 zbiórek w ataku to jest naprawdę wysoki wynik.
W sobotę 18 października Doralowcy także zagrają we własnej hali. W trzeciej kolejce Nysa podejmie zespół Śląska Wrocław. Początek zawodów o godzinie 17.